Dzień dobry, drogie byki. To jest czytanie dla Was na styczeń 2022 roku. Konkretnie na te tam 3 tygodnie, które zostały stycznia. Zobaczmy, co się dla Was pokazuje. Oczywiście, jak zwykle, przypominam, że po pierwsze, to jest czytanie ogólne, więc bierzcie z niego to, co rezonuje, resztę zostawcie. Jeżeli potrzebujecie czytania tylko dla siebie, indywidualnego, to zapraszam na mojego maila helixatar@gmail.com. Widać go w lewym dolnym rogu tego filmu, jest również w opisie tego filmu. To czytanie ma Was inspirować, ma Wam pomagać, ma Was wspierać. Na pewno nie ma Wam pokazywać, co macie robić, tak, ani kazać Wam czegokolwiek. Macie wolną wolę, macie duży obszar w życiu, w którym tą wolną wolę można sobie aplikować i naprawdę kierować tym swoim przeznaczeniem. I tego Wam bardzo życzę i do tego Was bardzo zachęcam, żeby korzystać z tej możliwości kształtowania swojego życia. A trzecia rzecz to taka, że oczywiście mamy znak słoneczny i pewnie większość z Was jest tutaj właśnie kierowana znakiem słonecznym, ale pamiętajcie też o tym, że macie ascendent, że macie księżyc w jakimś znaku, że być może macie jakieś skupiska planet osobistych w innym znaku. Warto to sobie sprawdzić w swoim horoskopie urodzeniowym i też właśnie zobaczyć, czy w tych specjalnych miejscach tego horoskopu urodzeniowego, w znakach nie mamy jakichś interesujących informacji dla siebie właśnie w czytaniach dla tych znaków. Dobrze, to teraz możemy zaczynać. Wyciągnę 3 karty dla byka na pozostałe dni, tygodnie stycznia 2022 roku. Co się tutaj bykowi pokazuje? Mamy śmierć, mamy kochanków i mamy 7 denarów. Przyznam, że są to energie, które się przez ostatnie kilka dni mocno pokazują. Nie pierwszy raz je widzę, a wiadomo, że karty tasuję bardzo starannie. No więc ja sobie tak roboczo patrzę na to czytanie jako pewien proces, tak? Te 3 karty pokazują pewien proces. I mamy tutaj do czynienia oczywiście z procesem transformacji i zmiany, głównie polegającym w śmierci na tym, że coś trzeba zostawić za sobą.
Po co zostawić ze sobą? Po to, żeby w miejsce tego starego wyrosło nowe. Taka jest funkcja śmierci. Zawsze się mówi, że, znaczy ja często słyszę, że tak, śmierć to jest przeciwieństwo życia. Absolutnie nie. Śmierć jest częścią życia, jest częścią procesu życia. Narodziny. To jest przeciwieństwo śmierci, tak? Że przychodzimy na świat, albo coś przychodzi, coś się wyłania, a potem coś niknie, ale to wszystko jest częścią procesu życia. Więc tutaj trzeba coś uprzątnąć, coś wyciąć do korzenia, a nawet wyrwać z korzeniami, po to, żeby w to miejsce pojawiło się coś innego, coś świeżego. Dla mnie zeszły rok był bardzo mocno pod znakiem właśnie, ja sobie to nazwałam rezygnacją, bo jednym z obliczy śmierci jest właśnie rezygnacja. Rezygnacja z tego, co już nie działa, tak? Co już nie funkcjonuje, co już nie przynosi efektu. Nawet jeżeli kiedyś byliśmy do tego bardzo, bardzo przywiązani, nawet jeżeli kiedyś było to dla nas najważniejsze na świecie, to jest w procesie życia miejsce na to, żeby nawet takie rzeczy odpuścić, nawet takie rzeczy opuścić i z nich zrezygnować, po to, by coś naprawdę życiodajnego, coś ze świeżymi sokami mogło wejść w nasze życie. Myślę, że dla znaków stałych, takich jak byk, ale nie tylko przecież, takich jak wodnik też, to jest trudne. Ta część naszej osobowości, która się przywiązuje do tego, co jest stałe, do tego, co trwa. Ta część, która chce umacniać, ona, myślę, ma w sobie dużo sprzeciwu wobec tego procesu. Natomiast to jest proces w gruncie rzeczy bardzo, bardzo odżywczy, więc spodziewajcie się w styczniu jakiejś części tego procesu, być może uruchomienia tego procesu. On się będzie dział. Jak on się będzie dział? On się będzie dział poprzez wybory, bo kochankowie to nic innego jak wybór i to wybór istotny. Wybór, który najczęściej wiąże się z jakimś dylematem, bo <laughs> nie można mieć dwóch rzeczy naraz. I to jest w sumie to, co Wam tutaj też chciałam powiedzieć, tak? Że mamy pewną pojemność, w której możemy realizować swoje życie i tam się nie wszystko zmieści, tak? Wszechświat jest nieskończony, my tutaj żyjemy w jakiejś inkarnacji, która owszem może robić niesamowite rzeczy i może cudować, Natomiast nie zrobi wszystkiego naraz, tak? Nie wszystko w jednej chwili się pomieści. I stąd potrzeba wyborów, i stąd właśnie czasami dylematy, czy wybrać to, co w tej chwili mi się podoba i najbardziej mnie ciągnie, czy może wybrać to, co wydaje się rozsądne, co obiecuje jakiś odroczony efekt. Tutaj może być bardzo wiele różnych kolorów i możliwości. Sprowadza się to często, tak bardzo upraszczając oczywiście, w karcie kochanków do wyboru pomiędzy sercem a rozumem, kiedy sercem podpowiada coś, co jest w tej chwili właściwe, wartościowe, a rozum podpowiada bardziej dalekosiężnie. Ale to jest moim zdaniem bardzo stereotypowe i bardzo uproszczone podejście. Nie musi być tak, że jest niezgoda między sercem i rozumem. Najpiękniejsze wybory pojawiają się właśnie wtedy, kiedy one zaczynają mówić jednym głosem, kiedy się ze sobą dogadują. Tak czy inaczej, można wejść na jedną ścieżkę. Tutaj mamy dualizm, tak, w tej karcie, która jest zresztą związana ze znakiem bliźniąt, tak, i z całym tym archetypem, który stoi za bliźniętami, czyli właśnie tej dwoistości. Więc te wybory będą się pojawiać, nieuchronnie będą się pojawiać i mówi się z drugiej strony przy karcie kochanków, że najtrafniejszy wybór to wybór dyktowany miłością. Ja chcę, żeby to było dobrze zrozumiane. Tu nie chodzi o impulsywność, tu nie chodzi o poddawanie się temu, co często rozumiemy jako miłość, co na przykład jest zakochaniem albo uzależnieniem. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się, kiedy się odnajdziemy w służbie miłości, ale tej miłości pisanej przez duże M, tej miłości, która jest wszechświatem, która jest źródłem, wtedy te wybory przychodzą stosunkowo prosto i wtedy są najwłaściwsze. No i w co to się wszystko przemienia? 7. 7 denarów. W ogóle cały styczeń tego roku jest pod znakiem siódemki, tak? Tak numerologicznie patrząc, bo to jest 2022 rok, czyli 2 plus 2 plus 2 plus 1, bo to pierwszy miesiąc roku, czyli razem 7. 7 to oczywiście wiele rzeczy, to jest praca, ale dzisiaj akurat do mnie przyszło takie znaczenie, że to jest wyciąganie wniosków ze swoich życiowych lekcji i jakby wprowadzanie tego, czego się nauczyliśmy w życie, właśnie poprzez pracę. Więc widzę tutaj takie duże skupienie. To jest w ogóle wasza karta też.
Często wydaje mi się, że niesłusznie się ją rozumie jako porażkę. Absolutnie nie. To jest bardzo mądre rozróżnienie tego, co działa, od tego, co nie działa i zastosowanie tego w życiu. Czyli w co dalej chcę inwestować swoją energię, a w co już nie. Czyli troszkę widzimy tutaj takie powtórzenie tego pierwszego tematu pod tytułem co odpuścić, co wyciąć, a czemu pozwolić się rozwijać, czemu pozwolić się odrodzić, tak? Natomiast tutaj ma to bardzo materialny, fizyczny wymiar. Czyli co na tym materialnym poziomie naszego życia, w co będę wkładać pracę, w co będę wkładać moje zasoby, gdzie spodziewam się wzrostu, a co zostawiam, bo już tego wzrostu się nie spodziewam. Taka tutaj jest energia, taka bardzo mądra implementacja wszystkiego, czego się nauczyliście, na przykład w zeszłym roku. Dobra. Ja jeszcze spytam oczywiście o wskazówki, co robić i czego nie robić, ale pamiętajcie o wstępie, który zawsze mówię, że to nie jest tak, że musicie cokolwiek tutaj. Te energie nie po to się pokazują, żeby was do czegokolwiek zmuszać. One zachęcają. Więc zobaczmy, do czego byki są w tym miesiącu zachęcane, na czym warto się skupić, czemu dawać swoją energię i zasoby, co jest rekomendowane dla Was, a co nie jest. Od czego się z daleka trzymać, czego nie robić, czym się nie zajmować i czemu nie dawać swojej energii i swoich zasobów. Tu mamy asa buław, a tutaj mamy dwa kielichy. Kurczę, też się powtarzają te energie. Ta dwoistość jest ważna i w kontekście kochanków pojawienie się dwóch kielichów mówi, że istotny też może być tutaj komponent ludzki w tych wyborach, które macie do wykonania. Więc przede wszystkim widziałabym siebie, starałabym siebie umieszczać w kontekście wspólnotowym. Akurat dwa kielichy to jest karta partnerstwa, czyli tego, jak spotykam się z drugim człowiekiem. Natomiast to się nie musi ograniczać do jednego człowieka. Zwróćcie uwagę na to, Co wam inni mówią, co wam sugerują, jak się z wami czują, jak wy się z nimi czujecie, co od nich słyszycie, co płynie od ludzi. Być może te wybory i to odrobienie życiowej lekcji, zaimplementowanie jej w rzeczywistości, to może dotyczyć waszych relacji, może dotyczyć jakichś ludzi, że z jednymi będziecie chcieli mieć więcej kontaktu, a z innymi mniej. I to również działa na takiej zasadzie, że nie da się wszystkich pomieścić w życiu, nie mówiąc o tym, że niektóre energie wzajemnie się eliminują. To znaczy, jeżeli jesteśmy wystawieni na na przykład jakąś toksyczną relację, to ona chcąc nie chcąc przenika w nas i trochę tej toksyczności niestety potem ujawniamy w innych relacjach. I na przykład inne osoby mogą wtedy chcieć się od nas odsunąć, bo nie chcą brać udziału w takim tańcu. Z drugiej strony, kiedy emanujemy życzliwością i miłością, osoby, które nie są na to gotowe, też się będą od nas odsuwać. Więc myślę, że tutaj jest ważny ten kontekst właśnie partnerski i takiej wzajemności, widzenia siebie w oczach innych, widzenia innych w sobie, jak się tutaj poustawiamy. Ten as buław wyjątkowo mocno mi właśnie idzie w kontraście do tych dwóch kielichów, bo zazwyczaj to bym powiedziała tak, żeby nie zaczynać niczego nowego w tej chwili, że to nie jest dobry moment. I oczywiście to też to oznacza. Natomiast w tym kontekście bardzo mocno to czuję, żeby nie działać samotnie. Żeby nie czuć się właśnie taką samotną wyspą, kimś całkowicie wyalienowanym, kimś, kto jest całkowicie autonomiczny wobec swojego otoczenia, bo tak nie jest. A szczególnie w tym układzie wydaje mi się, że właśnie te relacje są super, super ważne i żeby właściwie dobierać sobie partnerstwo, żeby właściwie sobie dobierać osoby do właśnie wspólnego doświadczania życia, tak? Skupcie się na tym, co już macie, tak? Kogo już macie wokół siebie i zwróćcie uwagę właśnie na jakość tego partnerstwa i zastanówcie się, w które relacje najbardziej warto inwestować. To jest dobry moment na to, żeby się tym zająć, a które relacje osłabić, a nawet być może zerwać w takim zdrowym bardzo sensie, bo to nie chodzi o to, żeby się żegnać z niechęcią i nienawiścią. Jest taki piękny rytuał odcinania, jak sobie wpiszecie w przeglądarkę, to Wam powinien wyskoczyć na przykład na stronie Marii Moonset, którą jak zawsze bardzo, bardzo polecam z każdej okazji.
Który jest pełen życzliwości właśnie, tak? I czasami najlepsze, co możemy zrobić dla relacji, to ją uwolnić, pozwolić się właśnie sobie odciąć, ale odciąć się też tej osobie w atmosferze miłości i życzliwości, życząc jej jak najlepiej na dalszej drodze, już niekoniecznie w takiej bliskości, jak do tej pory z nami. Więc bardzo Wam polecam przez te następne kilka tygodni może właśnie porozwiązywać tego typu tematy, przybliżyć się, bo ja nie mówię, że wszystko, ale się rozgadałam, Matko Boska. <laughs> Nie mówię, że się wszystko da naraz też zrobić, tak? I że jak raz to zrobimy, to to jest skończona praca. W ogóle nie ma czegoś takiego, wydaje mi się, w życiu, jak skończona praca. Pewne tematy się pojawiają, my je rozwiązujemy, pojawiają się następne i tak to gra i tak to się toczy. I ciągle jest co robić. <laughs> Więc życzę Wam też dużo fajnej energii do tego, żeby się tym zajmować, znalezienia czasu, właściwego ustawienia priorytetów w tym miesiącu, żeby był satysfakcjonujący, żeby był dla Was dobry. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność, za Waszą uwagę, za wszelkiego rodzaju wsparcie. Tu będę wymieniać. To są lajki, to są komentarze, to są Wasze listy do mnie, to są Wasze zaszerowania, tak? Czyli podzielenie się tym, czym ja się dzielę z Wami, z innymi osobami. Również subskrypcje, bardzo za nie dziękuję. Jeżeli nie subskrybujecie, to bardzo zachęcam do tego, dlatego że to pozwala kanałowi dochodzić do nowych osób. Na czym mi może nie zależy, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, ale to jest fajne, bo ja to odczuwam jako swoją misję i chciałabym do jak największej ilości osób dotrzeć z tym, co jest im potrzebne. Do tych, którym jest to potrzebne oczywiście. Więc za te subskrypcje też bardzo dziękuję. Też zapraszam do mojego Patronite'a, może tam coś jest dla Was. No i oczywiście jak zawsze jestem dostępna pod mailem, o którym już mówiłam. Zawsze odpisuję, nie zawsze od razu, ale zawsze odpisuję. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnych czytaniach.